Oprócz utożsamiania się z rzeczami występuje inna forma identyfikacji – z moim ciałem. Ciało jest albo męskie, albo kobiece. Dlatego poczucie bycia mężczyzną lub kobietą odgrywa u większości ludzi znaczącą rolę. Jeśli chodzi o poczucie własnego ja, płeć staje się tożsamością. Do utożsamiania się z płcią zachęca się już od pierwszych lat życia, a to każe nam wcielić się w określoną rolę. Stosować programowane schematy zachowań, co wpływa na wszelkie aspekty naszego życia, nie tylko na seksualność. Tę rolę wiele osób daje się całkowicie uwikłać, co widać bardziej w społeczeństwach tradycyjnych niż w kulturze zachodniej, w której utożsamianie się z płcią zaczyna nieco słabnąć. W niektórych tradycyjnych społeczeństwach najgorszym losem, jaki może spotkać kobietę, jest być niezamężną lub bezpłodną, a mężczyznę nie mieć potencji seksualnej i nie móc płodzić dzieci. Za spełnienie życiowe uważa się spełnienie w zakresie własnej tożsamości płciowej. Na Zachodzie elementem, który w ogromnej mierze kształtuje poczucie tego, kim według siebie jesteś, stała się powierzchowność fizyczna, prężne lub wątłe ciało, piękno lub brzydota ciała, ocenione przez porównywanie się z innymi osobami. Poczucie własnej wartości wiąże się u wielu ludzi z siłą fizyczną, dobrą aparycją, wysportowaną sylwetką i w ogóle z wyglądem zewnętrznym. Dużo osób ma zaniżone poczucie wartości, gdyż uważa swoje ciało za brzydkie lub niedoskonałe. W niektórych przypadkach mentalny wizerunek czy idea mojego ciała jest całkowitym wypaczeniem rzeczywistości. Młoda kobieta uważa się za grubą i dlatego się głodzi, chociaż tak naprawdę jest szczupła. Nie może już na siebie patrzeć. Wszystko, co widzi, jest mentalną koncepcją własnego ciała, która głosi: jestem gruba albo będę gruba. U podłoża tego uwarunkowania tkwi utożsamianie się z umysłem. Gdy ludzie coraz bardziej identyfikują się z umysłem, co świadczy o pogłębieniu się dysfunkcji ego, następuje też wzrost przypadków anoreksji obserwowany w ostatnich latach. Gdyby osoba cierpiąca na tę chorobę umiała spojrzeć na swoje ciało bez osądów płynących z jej umysłu, albo tylko dostrzegała ich prawdziwą naturę, zamiast w nie wierzyć, lub jeszcze lepiej, gdyby potrafiła spojrzeć na swoje ciało z własnego wnętrza, stałoby się to początkiem jej powrotu do zdrowia. Ci, którzy utożsamiają się z własnym dobrym wyglądem, siłą fizyczną lub zdolnościami, cierpią, gdy te atrybuty zaczynają słabnąć lub znikać. A przecież tak się stanie. Ich tożsamości opartej na tych właściwościach grozi katastrofa. Niezależnie od tego, czy ludzie są brzydcy czy urodziwi, w dużym stopniu uzależniają swoją tożsamość negatywną lub pozytywną od własnego ciała. Mówiąc ściślej, opierają ją na utożsamianiu ja myśli, które błędnie kojarzą z wizerunkiem własnego lub wyobrażeniem o swoim ciele. Ciało nie jest niczym więcej jak formą fizyczną, która podzieli los wszystkich takich form. Nietrwałość i w końcu upadek.
Zrównywanie fizycznego i postrzeganego zmysłami ciała, którego naturalnym przeznaczeniem jest zestarzeć się, osłabnąć i umrzeć, z ja zawsze prędzej czy później prowadzi do cierpienia. Powstrzymywanie się od utożsamiania z ciałem nie znaczy, że je negujesz, lekceważysz lub przestajesz o nie dbać. Jeśli jest ono silne, ładne, pełne wigoru, możesz cieszyć się tymi właściwościami i je cenić, dopóki trwają. Możesz też poprawić jego kondycję za pomocą odpowiedniego odżywiania i gimnastyki. Jeśli nie stawiasz znaku równości między ciałem i tym, kim jesteś, to kiedy blednie jego piękno, słabnie wigor lub staje się ono niesprawne, nie wpłynie to w żaden sposób na twoje poczucie wartości lub tożsamości. Zresztą, gdy ciało zaczyna więdnąć, wówczas przez tę blednącą formę może o wiele łatwiej przyświecać wymiar bezpostaciowy, światło świadomości. Nie tylko ludzie z dobrą lub prawie doskonałą aparycją utożsamiają się z samym sobą. Równie łatwo można utożsamiać się z ciałem problematycznym i czynić z jego nieudoskonałości, chorób lub upośledzeń własną tożsamość. Można mówić lub myśleć o sobie jako o cierpiącym z powodu jakiejś chronicznej choroby lub ułomności. Lekarze i inne osoby obdarzają cię ogromną uwagą i wciąż utwierdzają cię w twojej pojęciowej tożsamości jako człowieka cierpiącego lub pacjenta. Wtedy nieświadomie czepiasz się tej choroby, ponieważ stała się ona najważniejszą częścią tego, jak siebie postrzegasz. Stała się kolejną formą myślową, z którą ego może się utożsamiać. A gdy już odnajdzie ono swą tożsamość, nie chce się już jej pozbyć. To zdumiewające, lecz nierzadko ego w poszukiwaniu silniejszej tożsamości może stworzyć i rzeczywiście tworzy chorobę, by dzięki niej się umocnić.